Dzień dobry, cześć wszystkim. Dziś pokażę Wam coś ciekawego, mianowicie dowiecie się, jaka jest największa tajemnica branży suplementacyjnej. I ze mną jest kto? Grzesiu Wałga, zwany Odbyciok.
Dziękuję Ci, Marcinku, dziękuję. W tym odcinku opowiemy Wam, dlaczego większość firm nie pokazuje swojej produkcji. Sprawa jest dosyć prosta.
Bo nie mają co pokazywać.
No tak, no większość osób jednak, większość firm jednak stosuje coś takiego jak produkcja kontraktowa.
Czyli z zewnątrz mają zlecenie z zewnątrz i wtedy mają te suplementy, ale nie mają pełnej kontroli nad tym, co mają w swoim, powiedzmy, magazynie czy w produkcji, w cudzysłowie oczywiście.
Dokładnie. Oczywiście nie jest to nic złego, natomiast po pierwsze, stosując produkcję kontraktową, ciężko jest w 100% mieć kontrolę nad tym, co konkretnie jest w Twoim produkcie. Natomiast produkując na miejscu, można też dać lepszą cenę, bo nie ma pośredników. Tutaj akurat mamy produkcję witaminy D3 i K2 w kapsułkach. W tym binie znajduje się premix, który za pomocą transportu próżniowego trafia do kapsułkarki. Tam w sterylnych warunkach jest zamykana w kapsułkach i jak widzicie, wszystko jest właściwie robione maszynowo i sam kontakt produktu z operatorem jest ograniczony do minimum.
A teraz jesteśmy w miejscu, gdzie kapsułki idą właśnie do słoiczków.
To tak, gotowe paczki z kapsułkami wyprodukowanymi na poprzedniej kapsułkarce trafiają tutaj. Tu są maszynowo liczone, transportowane do słoiczków. Słoiczki są zgrzewane. Wszystko oczywiście maszynowo i również tutaj maksymalnie ograniczony kontakt samego produktu z operatorem.
Ja, Marcin Kot-Paleciak, załączam maszynę.
A tutaj już mamy gotowy, zgrzany produkt, który od razu jest pakowany do takich skrzynek, transportowany na magazyn, na strefę wysyłki i jedzie prosto do klientów. Właściwie nawet za długo nie czeka na magazynie, ponieważ my to wyprzedajemy na bieżąco i macie gwarancję, że dostajecie świeżutko zrobione witaminy i minerały.
Dlaczego niewiele firm pokazuje swoją produkcję? Ponieważ jej nie posiadają, bo
Standard farmaceutyczny to jest bardzo kosztowna sprawa. Po pierwsze, podział na strefy, same materiały, z których zbudowano to wszystko. Specjalna wentylacja z filtrami ceramicznymi do oczyszczania powietrza, stacja uzdatniania wody i sterylizacji wody, która jest używana do czyszczenia całej aparatury i zbiorników. Wręcz, wiecie, no nawet woda jest sterylizowana. Tutaj to wszystko sprawia, że suplementy diety mogą być produkowane w dokładnie takich samych standardach, jakie są produkowane leki. A po to to zrobiliśmy, żeby w przyszłości również właśnie zabrać się za produkcję produktów leczniczych oraz leków.
tak właśnie wygląda profesjonalny mieszalnik. Nie jest to zwykła betoniarka, jak widać, tylko jest to coś, co umożliwia produkcję, mieszanie na dużą skalę, na przykład białka.
Tak, generalnie to jest mieszalnik binowy, właściwie najbardziej kosztowne rozwiązanie, ale ma swoje plusy. Po pierwsze, można w nim wymieszać ogromne ilości prochu naraz. Dwa, jest szczelnie zamknięty, więc do sterylnego pojemnika wsypujemy mieszankę i ona się w idealnych warunkach miesza. No i koniec końców oszczędzamy energię, bo w takim jednym mieszalniku można, jak już mówiłem, wymieszać ogromne ilości proszku, co wymagałoby takich tanich, standardowych mieszalników do produkcji spożywczej bardzo dużo. Jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie przygotowany jest sprzęt do mycia, to jest na przykład pompa próżniowa z filtrami po produkcji białka. Tutaj znajduje się myjnia, tam będzie to wszystko czyszczone i sterylizowane. Tutaj natomiast mamy specjalne urządzenie do czyszczenia parą wodną w bardzo, bardzo wysokich temperaturach, co od razu zabija wszystkie zarazki.
Kontynuując kwestię produkcji, tak samo i w logistyce jest mega czystość. Sami zobaczcie. Posadzka z żywicy, co jest rzadkością w firmach, szczególnie tego typu.
Dokładnie. Zazwyczaj taka posadzka jest kładziona na produkcji. U nas jest nawet na magazynie, nawet na części logistycznej, po to, żeby łatwiej utrzymać czystość. Tak samo wielorazowego użytku, specjalne skrzynki, które są na bieżąco myte przy każdej nowej partii. To wszystko sprawia, że mamy całkowitą kontrolę nad higieną i wasze paczki są przechowywane w dobrych warunkach, nie gdzieś tam w jakiejś wiacie czy w piwnicy, tylko w odpowiednio przystosowanym do tego nowoczesnym magazynie. Marcinku, z racji tego, że już z nami jesteś przez tyle lat, chciałbym Ci podarować tą oto beczkę po aszwagandzie na ogórki kiszone.
O, dzięki, dzięki.
Swoją drogą mamy specjalnie wydzielony sektor na ogórki kiszone, niedługo wprowadzamy je do produkcji. Dajcie znać w komentarzach, czy wolicie małosolne, czy takie porządnie ukiszone. Poza tym wódeczka weselna, teraz już nie dźwigasz, to można się z tobą napić.
Tak, to już mogę teraz chlać.
A tu zagrycha, proszę bardzo.
<laughs> Mortadela.
Smacznego, rośnij duży.
Marzenie z dzieciństwa, nie? To będą teraz, no, powrót do przyszłości. O, teraz będzie powrót do przyszłości. Dziękuję. Całuję, całuję. O, towarzyszu.
I co? I łapy.
I tyle. Łapy nie ma, no łapy nie ma. Patrzcie, łapy nie ma, ale za to ogóry będą.
Tak, ale ogór siedzi.
Ale bym se ogóra zjadł. O kurde, oszukał mnie.